Cześć, tu Madzia, witam Was w grze In Verbis Virtus. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałam. W każdym razie jest to demo tej gry. Ktoś mi ją podesłał, powiedział: Madziu, zagraj sobie, na pewno będziesz pod wrażeniem, pobawisz się w Hermionę. No ja tak troszkę zwątpiłam, ale myślę, no zobaczymy. W każdym razie ja jestem pod wielkim wrażeniem tej gry i żeby nie przedłużać, zagrajmy sobie. Tak, pierwsze co, znajdujemy się na jakiejś nieokreślonej pustyni. W ogóle pierwsze co mi się rzuca w oczy grafika, bardzo mi się tutaj grafika podoba. W ogóle tak, tak jest, no, tak ładnie, no. <laughs> Trudno mi więcej, więcej słów to ubrać. Sterowanie oczywiście jest standardowe. Najbardziej mnie boli, że to jest demo i to jest dość krótkie, a gra naprawdę robi na mnie wielkie wrażenie. Co więcej, na razie można sobie ją właśnie ściągnąć za darmo ze stronki, która jest podana w opisie, więc bardzo Was serdecznie do tego zachęcam. Ale naprawdę już żadna, e, dawno już żadna gra aż tak mnie nie zaskoczyła, takiego wrażenia na mnie nie zrobiła. Aha, no standardowe sterowanie oczywiście, shiftem się biega. Co najfajniejsze, postać nam się nie męczy, możemy biegać, biegać do woli. Jestem właśnie ciekawa, kiedy pełna wersja tej e, gry wyjdzie i czym jeszcze będzie mogła zaskoczyć, bo na razie no, robi na mnie wrażenie. Dobra, ale nie będę się powtarzać non-stop. <laughs> Tutaj powoli, jak tu wchodzimy, zaczynają mi się klimaty Amnezji przypominać, Fable. W ogóle właśnie Amnezja i Fable tutaj mi się bardzo przypominają. Dobrze, pierwsze co, tutaj włączamy znaki sobie. Znaki, nie wiem jak to nazwać. Co więcej o tej grze mogłabym powiedzieć? No, zagadki są y, wszelkiego rodzaju tutaj, i zręcznościowe, i y, logiczne. Ale co najbardziej mi się podoba? Dobra, ale nie <laughs> będę spoilerować, zaraz do tego dojdziemy, to się przekonamy. Gdzie jeszcze został nam znak? Tu nam został znak. I otworzyło nam się przejście. Tak, iście tunel przypomina mi tutaj albo Amnezję, to zejście tutaj, te schody, albo Skyrim. Chociaż w Skyrim bardzo mało grałam, ale słyszałam, że to również przypomina Skyrim.
Te różowe żyłki, mi się tutaj takie te żyłeczki podobają. Tak, mamy kolejne drzwi i oczywiście tutaj znak. I teraz, teraz dostajemy magię, ale żeby tą magię aktywować, musimy powiedzieć zaklęcie. Tutaj zaklęcie jest Let there be light. Ja oczywiście będę kaleczyć angielski, jak to ja, ale no, <laughs> pierwszy raz się spotykam z grą, w której trzeba coś mówić, żeby coś zrobić, nie? I to właśnie, to mnie w tej grze fascynuje i dlatego czekam, aż pełna wersja wyjdzie, aż będzie można w to grać. Tak, jeszcze tutaj mamy właśnie zaklęcia nasze. Nawet jak ktoś nie wie, jak powiedzieć, mamy, że mówi.
Let there be light.
Tak, ja oczywiście po swojemu będę <laughs> dalej kaleczyć, no ale to ja. E, aha, to można włączyć. Let there be light. Tak, i mamy światełko. Ta czarna dłoń mnie przeraża, no ale jest świetnie. Grafika jest naprawdę ładna, ale naprawdę niesamowitością są dla mnie te zaklęcia. No, przepraszam was, że ja się całe nagranie ekscytuję tą grą, ale naprawdę <laughs> jest świetna. Tak, w tą dziurę trzeba uważać, żeby nie wpaść. Ja tam już wpadłam raz i nie chcę drugi. W ogóle tu na górze mamy, o, pajęczynki, też taki troszkę motyw ze Skyrim. Dobrze, tylko że te wredne pająki stamtąd nie wyłażą, no ale dobra. Tak, tam mamy już światełko, więc to można wyłączyć. A nie, tu jest jeszcze przepaść. Let there be light. Hej, co ty się zgliczowałeś mi tu? Dobra. Zastanawiam mnie w ogóle, jeżeli y, kiedyś... Tak, mamy nowe zaklęcie. Y, jeżeli właśnie ta gra się rozbuduje i będą przeciwnicy, w jaka forma walki z nimi będzie. To mnie naprawdę bardzo zastanawia. Mm, aha, zaklęcie miałam. Beam of Line. Aha. Aha, dobra, chodziło, to przez przypadek zrobiłam szybko. Ten motyw trzeba było tu zrobić. Dobra, finish. E, idziemy tu. Nie wiem, jak to jest ładnie. W ogóle ja od zawsze miałam jazdy i schizy na punkcie zamków, różnych takich o, pomieszczeń. I nieco, że grafika, nieco, że gra, to wszystko tu na mnie robi wrażenie. No ja na razie nie mogę złego słowa o tej grze powiedzieć. Follow my will. I jeszcze ja mam tą świadomość, że to jest wersja demo, więc tu dużo jeszcze może się zmienić. Ja jestem ciekawa, czym twórcy gry jeszcze w tej grze mogą zaskoczyć. No, jakie to jest śliczne wszystko, naprawdę. Dobrze, idziemy dalej. Rozwódźmy się nad tym.
Mhm, teraz tu schodzimy. Znowu mroczność się zaczyna. Jakby, nie wiem, zamek, kościół. O, dobrze. Follow my will. Naprawdę to jest niesamowite. No, <laughs> zabawa w czarodzieja. Można powiedzieć, że jestem Hermioną, no. Follow my will. Demo jest dość krótkie, nie wiem ile ono zajmuje przejście, ale jak dla mnie jest krótkie, ale naprawdę robi wrażenie. Beam of Line. Tak i... Nie, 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 nie. Trzymaj. Biegaj, biegaj. Follow my will. Tutaj drzwi się zamykają i tu trzeba było to zrobić bardzo szybko. Nie, naprawdę, no, sam klimat tutaj, wygląd tego robi takie duże wrażenie. To się rusza? Tu się nie pamiętam, czy się rusza. Follow my will. Nie, tu się nie rusza. Dobra. Idziemy gdzie indziej. A, tu. Let there be light. Nie wiem, czy poprawnie mówię. Ważne, że działa. Aha, i tu mamy. Mind over matter. E. Let there be light. Właśnie zastanawiam się, jakby były tutaj jakieś potwory, walka, yy, <laughs> jak to by było manewrować tymi wszystkimi zaklęciami tak na szybko. To jest zastanawiające. Yy, mind over matter. Met, le, język złamie. Mind over matter. Działa? Come to me. Come to me. Mind over matter. No aż tak strasznie to... Aha, ten nie przejdę. To z tym nie jest. Bo na początku, jak dowiedziałam się, że tu trzeba będzie się uczyć tych zaklęć, to stwierdziłam, że yy, no, trzeba będzie je bardzo poprawnie wypowiadać, żeby to działało. Ale okazuje się, że wszystko na lajcie, na luzie i jest świetnie.
Aha, dobra, to tu się chodziło. Mind over matter. Dawaj tu. Mind over matter. Widzicie, strasznie zniekształcam zaklęcia, a działają na szczęście. Mind over matter. A jak to się oddalało? Go away. Go away. Go away. Mm. Come to me. A nie chcę, żeby spadło, dobra. A! Mind over matter. Ty, ty się nie wściekaj mnie tu. A. Mind over matter. Jest. Dobra. Tutaj też czasówka jest. A, to było... Follow my will. Od razu na szybko tu musimy przebiec. Stąd po to ustawiałam, żeby nam się drzwi nie zamknęły. Tak, i tak oto kończy się demo tej gry In Verbis Vertus. Tak jak przez całą grę marudziłam. Gra naprawdę wielkie wrażenie na mnie robi. Nie wiem, czy wam się podoba. E, proszę was o opinię w komentarzach. Tak, ciąg dalszy kiedyś tej gry nastąpi, bo ja jestem na sto procent, na dwieście, trzysta przekonana, że kiedy tylko wyjdzie pełna wersja tej gry, ja w to na pewno będę grać. Takie krótkie demo, nie wiem ile ono mogło trwać, może z dziesięć minut, może mniej. W każdym razie wielkie wrażenie na mnie zrobiło. I naprawdę ja dziękuję tej osobie, która mi to podesłała, bo no, tak jak mówiłam, dawno żadna gra takiego wrażenia na mnie nie zrobiła. No tu byłam naprawdę w wielkim zaskoczeniu, że yy, no <laughs> nie to, że klawiaturą steruję, jeszcze sama zaklęcia rzucam. No naprawdę coś niesamowitego, to jest świetne. Więc yy, każdemu na razie polecam to demo, później jak cała gra wyjdzie, jak w to zagram, wtedy wam powiem, czy również wam polecam, ale tyle, ile dzisiaj w to zagrałam, jestem pod wrażeniem i wam to polecam. Skąd to pobrać macie w opisie filmu, tam sobie ładnie możecie wejść i pobrać, napisać wasze wrażenia z tej gry. No, tak jak mówiłam, mi się bardzo podobała. No, a żeby już nie przedłużać, dziękuję wam serdecznie, że obejrzeliście to nagranie z tej gry. Trzymajcie się, no i cześć!